Wolicie mieć jedynkę, czy wolicie mieć ten?
Bardzo lepszy.
Nie będę ci tu lutował jak coś tego budynku, se lutuj. Se pójdę do następnego.
No, w szczególności, że miałem y, jakąś broń, nie?
Mam tylko takie wstrzymaj czat.
Kurwa, jak mnie wystraszyłeś ty. Ja pierdzielę.
Wygląd czatu, ale to tylko mogę zmieniać sobie na przykład duże litery albo małe.
Broni, no.
Zobacz zasady czatu i tyle.
Nie, jak klikasz, jak masz wiadomość do wysłania na czacie, to obok masz taką jakby miejsce, gdzie pisze tożsamość na czacie.
No.
Masz ikonkę po prostu.
No ja pierdolę, broni nie mogę znaleźć. Daj mi czerwony pistolet.
Przez to. O, M-kę mam.
No tak!
Oznaka subskrybenta. Mam tylko jedynkę.
Daj no dwie poty, no będę miał fulla już. No ty kurwa menelu, nie?
Mam tylko jedynkę, to nie?
Gościu tu biegnie.
Ja nie mam broni.
Ja pierdzielę, już leży. Weź se go przeszukaj.
Mam tylko jeden i tyle.
Przeszukaj go. Ciekawe, czy coś miał. O, no i widzisz, już masz bronię.
siedemdziesiąty ósmy level.
To ja mam dwa razy tyle.
Cicho. Przez chyba w tym sezonie nie grałem przez te trzy tygodnie.
No ja też coś koło tego.
Ale w sumie może nawet i wiem. Ale wiesz, ja siedziałem tylko na tym, na...
Na kreatywny.
Na, na...
Nejda mi rzucił.
Na kreatywnym, a tak to...
Szlifo szlifowałeś swoje umiejętności.
Nie, na lekcjach sobie siedziałem na kreatywnym i sobie trochę grałem, a ta, ale tak to nie grałem casuali praktycznie w ogóle.
Właśnie.
Potrzebuję jedną małą potę. Nie obraziłbym się, jakbym miał. Wiesz, w Fortnite?
Ale mam, ej, ale mam dobre rzeczy, wszystko szare będę miał, ja pitol. Ja to dobry jednak jestem. Dawajcie na koci kącik, bo muszę sobie uleczyć.
Jak ja lubię boty.
Jakby ktoś miał lewera, lewera, to bym sobie zabrał.
Kto rzucił tego nejda?
Nieważne.
No Zuma? Czaty. Zszatujecie?
Co?
Nope.
Skillofa.
Dostał no Zuma, cyk. No nie, no o, poty.
Podaj pota.
Po drzewach jeżdżę autem.
No, jedną mam.
<laughs>
Lecimy na koci?
No.
Wyłącz muzę. Dzięki. Tut, tut, tu, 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 tu. Pa, pa, para, pa. Pa, para, pa, pa, para, para, pa. Ej, Borowik się pytał, czy może zagrać i, i w końcu nie wbił nagrania, nie?
Wiem.
A kurczak, jak mówiłeś o tym, że sobie na lekcjach grasz, to my ostatnio mieliśmy taką lekcję jakąś, nie pamiętam, co tam wtedy było.
Czasami, kiedy.
<laughs> I pani coś tam gada, a taki chłopak z klasy, ej, gdzie lecimy? Ona, aha.
No dokładnie.
I, i dalej, i dalej mówi, ej, bo mam typa, typa mam.
Nie, ja z kolegą moim ten, najczęściej to graliśmy na Biolchem, bo ta pani nic w sumie tylko wiesz, no tylko mówiła, nic się nie pytała, no to zagramy tu.
A ona,
Zdalne nauczanie.
Postanowione. Tak. Albo jakaś religia czy coś.
Tam na wszystkich lekcjach tam.
Fakt. Nie no, matma, gegra, polski może nie, ale to...
Kurna, a wy myślicie, że... O, weź kolejnego questa. <laughs> Za moich czasów to się na telefonach siedziało i się w Angry Birdsy grało na przykład.
Też bardzo lubię tą grę. Też gra dzieciństwa, nie powiem.
ja to się z chłopie z gry nawet nie uczę, nie muszę.
Jak ptaka naciągałem.
Tu, ma... tu macie czterdzieści kewa jak coś w tym.
Ptaka naciągałem.
O, tu macie jeszcze kolejne, nie?
O, bierę.
O.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu.
Tu, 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 tu. Tu, tu. I to jest tu, a ludzi ze stu.
Czuję tę moc, bo naćpany całą noc.
Całą noc. Ja wczoraj byłem naćpany z moim internetem. Faza była, to nie?
To nie tylko wczoraj.
<laughs>
Ty, same duże ammo boxy widzę.
No, ja też. Panie, czemu ty jeszcze nie masz fulla kewa?
Bo mi niepotrzebne.
No tak.
A poza tym tu wypadły same kukurydze.
Dobra, fioletowy ekwipunek. Nice.
Tu, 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 tu. Allah Akbar!
Ja dalej nie mam P M-a, co nie?
Allah Akbar! Co nie masz?
P M. P M.
Tu jest, na mnie. Na...
Co jest na tobie?
No pijem.
A, pijem.
A kto P M? Ja nie P M.
Hej, wracamy kibel tym śmietnikiem, nie?
Kurde, ammo box tam duży jest. Zabierz ktoś.
Otwarty. A nie, nie otwarty. To wezmę. Lecę do was na górę.
Ty, ty, ty.
Jest jakiś event w forcie? No, walentynkowy.
Ej, szkoda, że nie było dawno jakiegoś koncertu, znaczy jakiegoś koncerta bym se obejrzał.
No, sezon się za miesiąc kończy, nie?
Mm, no nie będzie.
No ty. Jo, zapomniałem, że to auto się niszczy, jak się w nim jedzie.
Tu, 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 tu. Idziemy na górkę? Pokampić?
Po co kampić? Nie lepiej dojechać?
Bo zaraz tu będzie pół serwera biegło w tą stronę.
Pół serwera masz na myśli te biedne dwadzieścia pięć osób.
Czy można kawcie zagrać?
Też tak się przyda.
Można, jasne. Wbijaj na Discorda. W opisie masz wszystko.
dwadzieścia cztery osoby.
Jak coś. dwadzieścia cztery, no.
Matematyka z plusem. Głupciak zamiast się uczyć matematyki, to tam podglądał koleżanki wczoraj.
Przecież powtórzyłem później dwadzieścia cztery, bo spadło jedno.
Nie, nie powtórzyłeś.
To nie było słychać.
Dobra, no.
Nie było słychać.
Aha.
No właśnie.
No to dupa.
Albo nie powtórzyłeś, a teraz kłamiesz, że powtórzyłeś.
No, nos ci się wydłużył.
Nie.
Tu, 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 tu.
Nie stójmy na tej górce, nie ma co.
No ale nikogo nie widzę, no. To co mam robić, kurna? Oni wszyscy, oni pewnie idą stąd jeszcze, nie?
I wuj, wuj przed siebie, no.
Poczekaj, ja stanę, dostanę snajpę, to już będziemy wiedzieli.
<laughs> Znając życie, to tak będzie, nie? Idę po odbijacze, bo nie mam żadnego.
Widzę tam, jadą samochodem. Ale powoli jadą, tak dziwnie jadą.
Rzeczy...
No.
Ej, no bo Lambo ostatnio znerfili.
Bo na... Bo może na tym. Może oni jadą na tym. Na gazie. Aha.
Pie- sto mniej, sto mniej jeden.
Fajnie, bo kurwa ten jest to ten.
Jeszcze od pleców dostaję, no matko jedyna.
Jak od pleców.
No od pleców dostałem.
Niemożliwe. Bo ja nie słyszałem strzałów z tej strony. W sumie to grajcie, ja lecę. Trzymaj się, Fipek. Dzięki, że wpadłeś i do następnego. Filmeczka.
Leży.
Niedobity. Się przesunął.
Kolejny.
Przeszukaj, bo gdzie jest trzeci?
Co ty robisz?
No już wiadomo, gdzie jest trzeci. O, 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 jak dojeżdża. Leży, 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 leży. No ale kurde.
A poty małe macie?
No tu są splesze i poty też. O, kurde, przeżyłem ty, lol. Myślałem, że się walnę. Jedziemy. Tu, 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 tu. Mówiłem, że zaraz będzie pół serwera tu szło.
No i gdzie jest to pół serwera? Dopiero jeden team.
No a drugi już jedzie autem. Przy domku jest.
Gdzie znowu?
Gdzie?
No za domkiem, nie widzisz?
A no, widzę.
A tam.
Nie dostała, co?
Dobra.
dwadzieścia trzy dostał.
On chce sobie normalnie pograć, mnie
Ty, a kierowca tak stanął za tym drzewem, że go nie widać, nie? Stąd. A, bo wy dojeżdżacie chcecie. To go.
No nie wiem, co mamy robić.
Nudzi mi się.
Serio się nie odbiłem.
Dostał siedemdziesiąt.
Fany tylko żyj.
Na low jest. No.
Nie wiem, czy to jego teammate, ale przeszukuję. Czyli to nie ich teammate. A wiecie, że łatwiej by wam to było skolapsować?
Szukam typa.
Zabiłem jednego.
Jakbyście...
dwadzieścia.
O, le... zleciał czterdzieści trzy do... ma H P ten, co, co spadł. Ten, co jest zaznaczony ostatni. Ej, boty nas dojeżdżają w ogóle. What the fuck? Nade mną. Leży. Boty biegną. Kurwa, no z takiej odległości mi wyjebał, no przecież hit. O Boże. Leży ten z prawej.
Chwilę mocy.
Leży drugi.
Tam są.
No i Fuck ty.
<laughs> Spadł. Wchodzą na górkę.
Agenci U R, kurna. Ej, bo zostało dwóch typów, nie?
dwadzieścia trzy razy dwa.
Tych, co do nich strzela fany.
W heada dostał drugiego.
Ja pierdzielę, on ich zabije, zanim my tam dobiegniemy, nie?
Dostał kolejny raz.
Wal w nich, fany, wal, wal.
La.
Ty, bo oni tu strefy nie mają ogólnie, nie?
Halo?
Co jest, fany?
Nie mogę... Nie wiem, coś mi się skraszował Fortnite.
Ty, on biegnie zrespić, nie?
Co ty zrobiłeś?
Da, da, crasha dostał, powiedział. Masz najdy? Bo oni respią.
Nie.
Tak, dostałem jakieś application crash detect. The application has crashed and will now close. Close.
Kraka ma.
Biało ma, biało ma, no. Na, na hita.
Leży, leży, leży.
Leży kolejny, został ten bez itemów.
Kill off.
Wolę nie ryzykować, wiesz?
No wiesz ty co.
Dwa, dwa, dwadzieścia pięć miał, dostał w sensie, ale... LOL! Ty! Co to daje? What the fuck, ty? Bandażownica na, na, na ten, na kewa.
Pierwszy raz widzisz?
No. Ile fragów mieliście?
Zero. Nie, jeden chyba.
pięć, jeden, a ja ile miałem? Niby osiem u mnie, ale...